Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paper Mario. Więc ostatnio zdobyliśmy nowego partnera, Fat, który jest nią, a nie nim. Co to? Co tak dziwnie trzeszczy? What the fuck? Okej, dobra, wolę nie wiedzieć. Ja mogę... Zaraz, ja jestem na tej ostatniej... Tak, jestem na tej ostatniej stacji. Chwila. Aha, i to jest to. Nie, y, jeszcze się muszę cofnąć, bo zobaczyłem, że coś przegapiłem tam w poprzednim odcinku. Więc wróćmy do zielonej. Bo to gdzie było? Aha, dobra, już pamiętam, gdzie to, to dokładnie było. Dobra. Tylko ja przyciszyć, bo będzie taki dziwny coś. Bo nie jeżdżę cały czas na słuchawkach, bo nie chcę, bo niewygodnie mi w słuchawkach. Tu chyba była bow, bow potrzebna, prawda? Tak, tu była bow potrzebna. Mam nadzieję, że dalej jest ten efekt. Aha, bo mogę tylko tak zrobić. No tak. I się używało G chyba, tak? Nie no. What? Okej, trochę nie kumam fizyki tego poziomu. A spróbujmy. No to porabiać. Tego się nie spodziewałem. Tego tym bardziej się nie spodziewałem. Starstorm! Nie ma... Nie ma innej opcji. Jeszcze trochę do level upu brakuje. Merli, daj mi dodatkowe X-pointy w końcu. Dobra, tak, to było tu gdzieś. Tylko jak teraz się tam szło? Aha, był Parakari potrzebny. O, właśnie. Tu jest. Tego. Nie wiem, jakim cudem to pominąłem. Czekajcie, dajcie Gumbario na chwilę. No, na pewno będzie sławny. Jest ich dwóch. No, proszę, proszę, proszę. Ym... Dobra, może nie. Te, użyjmy najpierw Hammera.
Trzy defensa macie? Testuj mi tego. Au. Dobra, to nie jest za dobrze. To jest oszustwo! Moją defensa trzy, tak? Ale czekajcie, mam... Mam... Quake. Quake. Powinno je odwrócić, prawda? I jest! A wiesz co, to się przydasz jednak. I się po-, powstaną, znaczy. No, powstaną. Quake! Patrz się, niosy, z Quake'iem nic nie wygra. I level up! Jak... Ile expo dajecie, ale fajnie. Mary, zduplikuj expa, please. I... The down. The down, The down powinien wykończyć. Wykończył. Nie. Ale level up jest, więc... Świetnie, więcej badgesów. Choć mogłem wziąć H P. Następne będzie H P. I czego pilnowałeś? Okej, to może tym się zajmę później. Dobra. Co chciałem zrobić? A tak, badgesy zamontować. Co mi się przyda? Power jump. Co to jest? O, fajne. Ale może nie. Biorę. I pięknie. Aha, jak jestem w byli, to się podgłaśnie. O. No! Pff. Fajnie. Dajcie z powrotem bow. Sajas, ale jestem mądry. Teraz muszę się cofnąć na sam początek. Dojdę tak na sam początek? O, dotrę. Pff. Dobra. Tam muszę udać się tam, gdzie był wod. Ej, pewnie też Shy Guye znowu tam będą. To jest w końcu czerwona czy czerwona? Nie, to przez tą kropę, ja już to mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli dobrze wypamiętał. Aha. Czym on? Skipuję X-em, okej. Dobra. Nie tak, tak i tak.
Muszę się cofnąć po tego... Y... Jak to się teraz nazywa? Mm. Nie pamiętam już fachowej nazwy, ale chodzi o ten upgrade do partnerów. Dajcie Parakariego. Dobra. W A T. Tak, upgrade'ujcie W A T. Jeszcze w ogóle z nim nie korzystałem, więc ją upgrade'ujcie. Jestem taki dobry w szukaniu tych pól, że no... Już mam zupgrade'owaną W A T. A coś daje jak... Nie, to chyba nic nie daje. Hmm. Nie wiem. W sumie nie wiem, czy jest W A T po cokolwiek potrzebna. Nie, jak się otwierało statystyki? Tak. Level up. No tak. Dobra. I teraz to w tą stronę się szło. Okej. Bombit. No proszę. A to nie teraz czasem będzie boss? Nie, jeszcze coś jest, okej. Ale krzyczą. Ja nie wiem, nie pamiętam. Końca mapy to ja już naprawdę nie pamiętam. Tu był Cooper potrzebny. Tak? Chyba nie trafiam. Nie, to mi się jednak może przydać. Może. Jak to teraz trafić? A może tak się nie trafia? Nie trafię tego. Nie ma jak. Chyba że czekajcie, może W A T. O, to robiła W A T. To teraz to ma sens. Odkrywa niewidzialne. Czy ja, ja z W A T będę musiał po całej mapie łazić przez cały czas. Okej. Warto wiedzieć. Aha, to jest słabszy Star Storm. Dobra. Nie zdążyłem. O nie, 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 nie. Wszystko najgorsze. Ja się tak nie mam ochoty bawić.
Chwileczkę. Dobrze, ludzie. Miałem drobne problemy. Może nie tyle co problemy, co... Yy, kompletnie musiałem wszystko wstrzymać. Zaraz naładuję to te? Nie, to nie naładuję tego. Mm, Star Pointsów, nie, no, nie naładuję. Ale muszę zapisać, bo coś czuję, że już będzie od razu boss. Nie wiem czemu, po prostu przeczucie mi to mówi. Przyciszmy. Dajcie światło na wykrywanie niewidzialnych rzeczy. I idziemy. What? Co tak krzyczy? Okej. No, tego się nie spodziewałem. Tak, jest boss. General Gay. Może trochę się dziwnie powiedziałem, nieważne. No. To będzie ciekawe. No nie, będę musiał patrzeć najpierw. Ilu ich tam? Dobra. Zobaczmy, co da yy, wat potraw. Aha. Chyba nie wyszło mi. No nie wyszło. Ła, no. Co jest? Chwila. Okej, dobra. Otrzymał wiadomość. Nie. Ale niech będzie. Zróbmy power jump. No nie wyszło mi znowu. Co teraz? Okej. No. To teraz się zrobi ciekawiej.
Ta, tyczkowaci. To się pamięta. No znaczy sądziłem, że jakieś... Pamiętam, że będzie coś wysokiego. Stilt guys. Okej. Niech się uda. O, cztery! Teraz to jest dobre. Jak zadziała, no to jest genialne. No dobrze, trochę H P zaczyna mi brakować. Mm. O, to będzie fajne. Aha, okej. Co jest? Nie wyszło nic? No jeny. Wiedziałem, że było trzeba, kurczę. Dobra. Dajcie jeszcze raz wat. Dobra, i teraz został tylko czołg, chyba. Jeszcze coś masz? O nie! Teraz żeś przywalił. Nie ma. Quake. Teraz się twoje wieżyczki rozpadną. Nie rozpadły się. Power Shock. To to ja umiem! O, tylko jednego? Eee. No za dobrze nie jest. Nie. Power Shock. Dalej, jak zestunuję, to będę miał chwilę czasu. Dobra, jest. Mam czas. Na odwrót. Turbo Charge. Bo może za wcześnie kliknąłem. A tu ja muszę jeszcze szybciej. Okej. Mm. A Multibounce to nie będzie najlepszy pomysł?
Dobra, kit z tym. F P ki mi się kończą, niedobrze. Chwila, jest sposób, żebym ich walnął wszystkich. Nie, to zrobię to tak. Nie, ci jeszcze stoją, dobra, kit z tym. Mam pomysł na to. Sfokusujmy. Bo się przyda. Nawet jak spudłuję, to chyba to wykończę. I jest, dobra. Jeszcze coś masz? Generale? No, to się skończyło. Ja go teraz nie walnę. Wiem, że jest wat potrzebny na światełko. A nic się nie stanie, czekajcie, sprawdzimy to. Hammer throw. Dostał. Co? Okej, dobra. Nie mogę atakować żarówki. Dobra. Teraz już wiem. No to zaatakujmy to. I dostał. No i co teraz zrobisz? Dostałem mniejsze obrażenia, jak walnąłem żarówkę, chyba że wtedy udało mi się uniknąć. Eee, potrzebuję potężnej siły. Mam coś takiego. Refresh? Spokojnie. To będzie proste. Być może. Change na bombit. Okej, dobra. Tylko cztery? Liczyłem na coś lepszego. Nie jest za dobrze, to tak długo nie pociągnie.
Jeszcze raz mnie zrefreshujcie. Bo bit mi trochę zawiodła. Powiecie, że mam jeszcze coś na leczenie. Jakiś item. Dajcie z powrotem wata. To mi boostuje atak. Dobra, najpierw zajmiemy się tym. Żarówką. Nie mogłem tak wcześniej? Dwa ataki mnie wykończy. Turbo Charge. Jest! Ty down pound. Tak jest. Teraz hammer throw? Nie, muszę the downa cały czas używać, dobra. Yy... Electro Dash? Jest! The down pad? Tak jest! Chyba już nic raczej nie powinieneś mieć. No! Merli, czemu nie duplikujesz expa? Ha! Generał raczej nie powinien uciekać z pola bitwy. Jest Star Spirit. Długa to była walka. Mam wrażenie, że z połowy odcinka, ale nieważne. No. Teraz się rozpocznie gra, którą mniej znam, jeszcze bardziej niż Pudło Shy Guyów. Ponieważ w tym momencie byłem tylko dwa razy. Tak, tylko dwa razy dotarłem do tego momentu. Bo to, to Pudło Shy Guyów trzy razy. Cztery, teraz już zostało mniej. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że się odcinek podobał i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.